Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Majster, to jest mój kanał. Dzisiaj wam pokażę, jak przesłać film. Zapewne każdy w końcu dochodzi do takiego momentu, że z chęcią wysłałby jakiś film na YouTube. Jak to tego dokonać? Otóż wchodzimy na swój kanał i klikamy prześlij film. Wtedy wyświetla się oto Teo wspaniałe okienko. Teraz droga jest już prosta. Wystarczy wybrać spośród czterech opcji, jaki to ma być film. Publiczny, czyli po przesłaniu od razu się opublikuje. Niepubliczny, to znaczy, że żeby obejrzeć dany film, będzie dana osoba, osoba potrzebowała linka. Film prywatny, czyli tylko dla nas. Zaplanowany, czyli ustalamy odgórnie datę premiery danego dzieła. Jeśli już zdecydujemy się na genialny dany kawałek, naciskamy wybierz film, pliki do przesłania i wtedy wybieramy na przykład jak otwierać butelkę i dajemy otwórz. Film zaczyna się przesyłać. Nic dodać, nic ująć. Dziękuję za oglądanie.